Powrót drogi do globala. Kto z was tego się spodziewał? Nawet ja jestem trochę zdziwiony. Historia jest taka, że miałem globala, grałem sobie trochę i w pewnym momencie zrobiłem małą przerwę.
Two guys AFK. Not the best way how to start the round.
Niestety zrobiłem małą przerwę, straciłem rangę.
Man, I'm here.
Po powrocie dostałem Suprema. No i tak słuchajcie, już się nad tym zastanawiałem. Trochę tęsknię za matchmakingami. Trochę tęsknię również za tą serią. Droga do globala, lubiłem ją nagrywać, wy ją lubiliście oglądać.
3 or 4 B.
Pomyślałem, czemu by nie spróbować wbić tego globala drugi raz, bo za pierwszym razem nie do końca byłem zadowolony z faktu, w jaki sposób to wbiłem. W sensie mecz był słaby, tak
Okay, let's push.
We should go A.
jakoś dziwnie to wszystko wyszło, więc może za drugim razem uda nam się fajniej. Co? Wchodzimy na B. Jest już 5 na 3.
Boosted, boosted, boosted inside.
U nas jest jeden cały czas AFK.
Rinse, rinse.
No.
I told you boost. Come on.
Zostałem sam. Mój drugi jest AFKiem. Oh, hello man.
Здравствуйте.
No, здравствуйте.
Oh, fuck. Chciałem się przywitać z moim AFKiem. No i dostałem w łeb. Dzisiaj oprócz wygranego meczu musimy jeszcze zdobyć 23 fragi. Spytacie czemu? Już wam mówię. Dzisiejszy mecz jest połączony z wyzwaniem ze strony ezgame. Jest to stosunkowo młody serwis, ale bardzo fajnie, bardzo ciekawie zrobiony, także szybko w skrócie przekażę wam, o co w tym wszystkim chodzi. Jeśli przykładowo znudziły wam się zwykłe matchmakingi, czy potrzebujecie jakiegoś dodatkowego wyzwania, może motywacji, żeby lepiej sobie radzić w meczu, możecie skorzystać z wyzwania na tej stronie, które polega na przykład na zabiciu 22 przeciwników i wygraniu jednego meczu. W tym momencie, w tym wyzwaniu bierze udział 19 osób. Każda, żeby dołączyć do tego wyzwania, musiała zapłacić $1, czyli pula wynosi 19 dolarów i do zakończenia wyzwania pozostało 11 godzin 30 minut. Jeśli do tego czasu zabijecie 22 przeciwników i wygracie mecz, to tutaj przesyłacie demko i będziecie wśród wygranych w tym wyzwaniu. Następnie cała pula rozdzielana jest wśród wygranych, czyli na przykład jeśli ze wszystkich osób biorących udział w tym wyzwaniu wygrała tylko jedna osoba, cała pula trafia do niej. Jeśli wygrały dwie osoby, dzielą się tą pulą po połowie i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, ile osób wygrało w danym wyzwaniu, po prostu. Są te inne też dodatkowe wyzwania. Cała strona jest naprawdę łatwo, przejrzyście zrobiona. Możecie sobie wpłacić jakieś pierwsze pieniądze wraz z kodem. Tutaj możecie pisać kod twórcy Mervo przez 3 O na końcu, dostaniecie 10% dodatkowo do pierwszego doładowania. Także jeśli chcecie się pobawić, to nie widzę powodu, żeby z tego kodu nie skorzystać. A my na to wyzwanie będziemy mieli 17 godzin 30 minut zabić minimum 23 przeciwników i wygrać jeden mecz. Dołączymy do tej puli za 5 dolarów. Jest w tej chwili w niej 6 osób. Pyk.
You should start your game now. Good luck, Easy Gamer.
Zaczynamy mecz. 7 osób, 35 dolarów łącznie w puli. Musimy zdobyć 23 fragi. Jazda!
2B, 2B, 2B. Maybe 3 now.
What was that pick?
Co, damy radę to zrobić 2 na 4? Ale tu jest jakaś AWP pewnie na B. No. We have to go city, dudes. You go banana, I go city.
He has AWP, careful.
Mamy 2 na 2, no tylko tam jest gdzieś AWP schowana.
Orange, you can some fake.
They're waiting for him.
Ciekawe, gdzie jest ostatni. Tutaj bliżej.
Push both. Come on, push, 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 push both.
Push, orange!
Keep push.
I'm baiting! O
Nice.
Ja baitowałem go, żebyśmy dali radę, żeby on mi wyleciał, nie? Że 2 na 4 to zrobiliśmy? W szoku jestem, że nam się to udało. Dwie beretty, zobaczcie, dwa fragi z takich pistoletów. Ale mamy początki. It's beginning of the round, all of you guys are dead. How?
He picked through the molly. And get double kill with op, what we can do.
Wszyscy giniemy.
He's very low, very low.
Dobra, kolejny klaczyk.
Short.
There's AWP on A and AWP on B.
Okej. W takim razie pójdę... A. Pójdziemy od longa. Powinien gdzieś być w picie, podejrzewam. Bo weź. Nie wiem, gdzie się ustawić.
You have molly, smoke.
Zostanę w BS-ie mimo wszystko, wiecie.
Mid.
Fu, fu, fu. Druga mega ważna ograna runda przeze mnie.
Help me! Jak ja to przeżyłem? 10 HP. More reps? More! Trzech z apartamentów ich aż wyleciało. Ale dobra, no jednego zabiłem, najważniejsze, dobrze, że mnie pomścili. I że tego gościa zabiłem, 105 w 3, on mi zadał 97 w 2.
Apps clear.
To jest mega szczęście, że mi się go udało rozwalić. Somebody need to go second mid. Always. Tak czułem, że mogą nam spuszować, nie? Właśnie powiedziałem mojemu teamowi dopiero co, że zawsze ktoś musi iść na drugiego mida. Żeby nie było takich łatwych puszy, bo dostają te antyterroryści zbyt dużo informacji po prostu. Push! Ja muszę tak moją drużynę na... Oni tak nie chcą iść. Zaczęliśmy wygrywać, oni zaczęli grać tak bezpiecznie teraz.
Let's go together, 3v.
One is to B.
Come on, push this apps.
Help yellow! O Boże, no we trzech.
Come on, jump up, jump up.
Three guys in balcony, are you kidding?
Finally! You fucking assholes baiting our whole team.
Yeah, exactly. Taka drużyna do bejtowania.
Flash short.
Dawajcie, dawajcie.
His half.
Together.
Come on, Purple, help him.
Oh my god! This team is definition of baiting.
You are fucking baiter, Purple. Yeah.
For fuck's sake.
Purple, we was pushing apps, you have 3 nades, you have flash, molly and smoke.
Yeah.
You didn't use it.
Ale się zdenerwowałem teraz.
You should use.
Ale tu wszyscy baitują.
Hey, but I think he's from Russia, so he doesn't understand that.
What?
Serio? Z pistoletu?
2B.
Boiler.
Only one B down. Only one B down.
Pushed ups. Bardzo ciężki mecz. Ja troszeczkę jestem poddenerwowany. Już zapomniałem, jak to tak matchmakingi potrafią człowieka poirytować.
B is clear.
Cover me. Trzeba im dokładnie mówić, żeby mnie pilnowali. Wiecie, takie różne rzeczy, ja już o tym trochę zapomniałem. Idziemy po Ace'a. Purple.
Yo, purple, hello?
Green steps. No i nie dostałem Ace'a. Almost Ace. 14 fragów, musimy jeszcze 9 zdobyć i wygramy challenge. No ale najważniejsze, że jeszcze mecz trzeba wygrać. To wcale nie będzie taki prosty dzisiaj. Próbuję wyciągnąć jakiegoś killa. No jest 3 na 3.
No, one more.
Ale dostałem smoła. Dobra, jak pójdę tędy, to oni mnie nie zauważą.
2B, 1 long.
Raczej się nie będą spodziewali, że tu przyszedłem.
Unlucky man.
Chciałem rzucić smoła, rzucić mołotowa i szybko pobiec na planta. No ale przynajmniej jest nożyk. Troszeczkę więcej pieniędzy. No, <laughs> koniec. Mogę rzucić im bronię. Gdybym nie zrobił noża, bym nie miał pieniędzy, widzicie? Nie wygląda to za dobrze, no jest ostatnia runda.
Давайте, брат.
Uuu, tu long. Myślałem, że tylko jeden tu będzie stał. Nie mamy troszeczkę użytecznej drużyny do końca, ale nie mam co narzekać.
Брат, быстро, быстро, давайте.
Mam nadzieję, że po CT obudzą się chłopaki u nas na końcu tabeli. A jednak nie.
Ruins.
Błagam, nie pogincie wszyscy. Błagam.
Close smoke maybe, I don't know.
No nie wpadł mi ten mołotow tak jak chciałem.
Well played, guys.
Take the open city.
Będziemy sobie strzelać teraz z SG553. Zobaczymy, jak się tym gra. Dobra, chyba raszują B.
What was that flash, bro?
No, zabili tylko dwóch.
3B, very low. Everyone is one thing.
Okej. Podobno mają mało, mało HP. Powinniśmy dodać radę odbić. Super, że ten mołotow zgasł.
Ruins?
Dumpster ruins.
Go, go defuse, go defuse. Super. Very nice. Byliśmy dwóch na jednego. Trzeba było tak zaryzykować moim zdaniem z defem, bo różnie by się ta runda mogła potoczyć. Apps?
Pushing.
Steps, steps. Maybe rush. How is he long? No info!
They push him. Totally pushing.
No. Ale ich mi wpuścił niebieski.
One is library, I guess.
Ale mi ich wpuścił.
Pit inside.
Pit, pit. Pit. No, odbiliśmy to. Ojejku, ale niebieski nie może mi takich rzeczy robić. Blue, did you say they rush me from behind, from long?
I think I said it, but I'm not sure if that almost was on TeamSpeak or in game.
<laughs>
<laughs> So sorry, man.
They rushed me from apps, from short and I got killed from behind.
Okay, drop.
<laughs> That sucks. Short one.
Flashing short.
Muszę go zabić! Nie! Pomścił mnie na...
Bomb.
Uff. Ojej, jak to był ważny strzał. Dobra, jest 1 na 1. Musi to zrobić pomarańczowy.
He was short now, short, short, short. He's planning for short. I think pit.
Ciii. Już niech nie gada aż tyle. Podejdź bliżej. Może udawać, że idzie na B, nie? Wątpię, żeby poszedł na B w tej sytuacji. No, plantuję tam.
Pit. Pit.
Co robi pomarańczowy? Co on robi? Nie chcę mu przeszkadzać, bo to jest jego 1 na 1, ale...
He's on pit.
Nie wiem, co on próbował zrobić.
Ładnie zostałem oślepiony.
Yellow, can you boost me fast? Yellow, boost, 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 fast, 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 fast.
Dlaczego my wszyscy jesteśmy na B już? Ale i tak sobie nie dajemy rady. Ilu by to nas nie było. Koniec, po meczu. No i niestety przegrana 16-11. A mimo że dobry mój mecz, kurczę, 26 fragów z mojej strony. Wyzwanie byłoby spełnione na stronie Easy Game, gdybyśmy wygrali jeszcze ten mecz, ale niestety dzisiaj nie wyszło. Moi sojusznicy troszeczkę nie chcieli pomóc. Także taki będzie mój mały powrót do serii Droga do Globala. Zobaczymy jeszcze tylko szybko, jakie mieli rangi i żegnamy się. Jeśli chcecie spróbować Easy Game, sprawdźcie link w opisie z kodem MERVO przez 3 O na końcu. Macie 10% przy doładowaniu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.